Jeszcze nawiązuję Państwo do tego, że Anita Włodarczyk otrzyma złoty medal Igrzysk Olimpijskich, no bo ta pani, która wygrała poprzednim razem,
Konsumowała, przyjmowała ta pani. Mhm.
została zdyskwalifikowana, więc automatycznie pani Anita otrzymuje złoty medal. No i zastanawiam się, jak to się powinno rozwiązywać, bo to kurierem przechodzi podobno. To nie elegancko.
Medal?
Tak. No i tu pan Tomasz napisał tak. Ten przyjeżdżający pan ewentualny z jednej kieszeni wyjmuje złoty medal, z drugiej składane podium, dodatkowo sam odgrywa rolę zdobywczy drugiego i trzeciego miejsca i wszyscy są zadowoleni.
Ja mogę hymn zagrać z przyjemnością.
Bardzo proszę. A pan Adam z Pruszkowa napisał tak. Sama pani Anita powiedziała kiedyś, że mogą jej wysłać medal pocztą, ale nikt przez telefon Mazurka Dąbrowskiego jej nie zagra i to jest racja, dlatego proponuję MKOl-owi w przypadku takich sytuacji, a jest ich coraz więcej przecież, organizowanie na najbliższych igrzyskach małej uroczystości z wręczeniem medalu i odegraniem hymnu narodowego, by dać zadość duchowi sportu i dumie słuchania tegoż na stadionie. I tu się zgadzam, rzeczywiście mogłoby się tak elegancko odbywać. Jest jeszcze jedna kwestia.
Pani Anita Włodarczyk dostanie złoty medal kurierem, jeżeli słyszałem wcześniej. Ten srebrny, który dostała, musi odesłać też kurierem?
Ha?
No ten sam kurier zabiera od razu srebrny.
Za pokwitowaniem.
Mhm.
W konkursach muzycznych nie ma takiej sytuacji, prawda?
Czy jest doping?
Nie o to pytam, że ktoś został <laughs> zdyskwalifikowany po latach.
Aha, no, czyli czy jest doping?
Ktoś...
Myślę, że nie wiem.
Nie idźmy w tę stronę.
Ur. Ury. Urywki. Urywki z rozrywki.
Filip Jaślar, dzień dobry.
Dzień dobry, ja jestem czysty absolutnie. Dzień dobry, mogę się poddać każdej kontroli i zagram dla Państwa. Dzień dobry Państwu. Zanim wrócimy do świata aerofonów wargowych, przekażę Państwu najświeższe wiadomości sportowe. Starsi słuchacze zapewne pamiętają sygnał Studia Sport. W Poznaniu rozpoczęły się otwarte Mistrzostwa Polski w graniu na skrzypcach, czyli konkurs imienia Henryka Wieniawskiego. Właśnie trwają przesłuchania pierwszego etapu, do którego przystąpiło 47 skrzypków z całego świata, w tym 10 reprezentujących Polskę. Trzymamy kciuki za uczestników i niech wygra najlepszy. Tylko jak to ocenić? To już problem jury pod przewodnictwem wspaniałego skrzypka Maksima Wengerowa. Mam z nim zdjęcie. On na pewno tego nie pamięta. Szczegóły przebiegu konkursu na antenie Trójki również w urywkach z rozrywki. Wróćmy do aerofonów wargowych. Jak mówiłem przed tygodniem, każdy z Państwa może bez specjalnego przygotowania wydobyć dźwięk z fletu poprzecznego. We flet poprzeczny dmuchamy tak samo jak w butelkę. Zachęcam Państwa do nauki gry na flecie. Intuicyjna obsługa i niewielkie gabaryty instrumentu to argumenty przemawiające za fletem. Nie jeden kontrabasista, wnosząc swój instrument na pierwsze piętro, wzdycha, a mogłem grać na flecie. No a jest jeszcze flet piccolo. Ten mieści się w wewnętrznej kieszeni marynarki. Jest najgłośniejszym instrumentem w orkiestrze. Mały flecik piccolo Przykrywa wszystkie puzony, trąbki i kotły razem wzięte. Tak jak w życiu, często małe jest najbardziej hałaśliwe. To partia fletu piccolo z uwertury Egmont Beethovena. I do kasy. Instrument idealny, mały, sprytny, a grający na nim muzyk specjalnie się nie zmęczy i stawka za koncert taka sama jak dla przemęczonego skrzypka. Fakt, że na próbach trochę nudno, ale od czego jest Facebook, ewentualnie można przejrzeć, czy w pobliżu są gdzieś Pokemony. Zanim dostaną Państwo pracę marzeń jako flecista piccolo, warto nauczyć się grać na flecie prostym. Mnie ta przyjemność niestety ominęła, ale słyszałem, że w domu państwa Łukawskich szlifuje się brylant. Posłuchajmy materiałów operacyjnych Rady Osiedla Zaciszny Zakątek, gdzie państwo Łukawscy zamieszkują. O przyszłość syna może pan być spokojny. A jeśli młody już jako wirtuoz będzie potrzebował asystenta do noszenia fletu piccolo, jestem do dyspozycji.
Bardzo dziękuję. Niech pan posłucha teraz. Uwaga, uwaga. Aha, już dalej nie.
Nie, nie będzie?
<laughs> Może i lepiej.
To może za tydzień.
Może za tydzień.
Nie, talent jest naprawdę.
Nie, nie, bardzo dziękuję.
Po tatusiu.
3 tygodnie już tak.
Tak? Sąsiedzi błogosławią panu na pewno. Nie, ładnie gra.
Zdecydowanie. Są jakieś tłumiki do tego, nie wie pan?
Bardzo ładnie gra. Są. To są takie koce, w które się wchodzi i gra. Ale autentycznie, naprawdę. Wszystko panu opowiem.
Dobrze, Filip Jaślar, bardzo dziękuję za pomoc w tak trudnej sytuacji.
Dziękuję, kłaniam się.
Elżbieta Malinowska, Roma Leszczyńska, Marcin Łukawski. Mówimy do usłyszenia za 6 minut dziewiąta po dziewiątej. Piotr Baron.